Cześć, czasem bardzo się denerwujemy tym, co inni powiedzieli. Czasem te słowa po prostu cisną nas, uwierają. Myślimy, no jak ten ktoś w ogóle mógł powiedzieć, ten polityk albo ten jakiś człowiek, czy inny, no przecież tak nie można mówić. No właśnie i zaślepiamy się tym. Dlaczego? Bo nasze serce staje się w tym momencie ślepe, jeżeli nie potrafimy rozróżniać tego, co do naszego serca dopuszczamy, a czego nie. I w jaki sposób się obchodzimy z tym. To, co powinno trafiać do naszego serca i pozwalać je przemieniać, zależy od nas. Czyli to my w gruncie rzeczy ponosimy odpowiedzialność za to, jeżeli nie jesteśmy ślepi, co do tego serca trafia, co naprawdę do niego i w jaki sposób przepuszczamy. To my mamy drzwi do naszego serca. Jezus chciał w swojej wypowiedzi, mówiąc o tym, że nie czyni nieczystym człowieka, co je, tylko co z tego serca wypływa, chciał nas zwrócić naszą pewnie uwagę na nasze serce, na to, żebyśmy na nie zwracali uwagę, bo jak nie będziemy zwracać, to będą z naszego serca wypływać rzeczy złe, rzeczy pełne jakby nienawiści, rzeczy pełne krzywdy, rzeczy pełne niesprawiedliwości, różne rzeczy. Dlatego mówił, że zwróćcie uwagę na, co, na to wasze serce, a nie zwracajcie tak bardzo uwagi na to, co wpływa do was, czy uszami, czy jedzeniem. Żydzi to zinterpretowali, a t- także my wszyscy często interpretujemy słowa, ach, on chce zerwać z tradycją, on chce nas pozbawić czegoś, on chce nas pozbawić gruntu pod nogami, on chce nam coś zabrać, on chce nas zniszczyć. I się tym gorszyli, bo wzięli z przemowy Jezusa coś, co wydawało im się zagrożeniem, zniszczeniem ich samych. A trzeba było chyba z tego, z tego co, czym zostali otoczeni, spytać się, co tam jest, co pozwala mojemu sercu rosnąć, co pozwala na zmianę, co pozwala na wzrost, na rozszerzenie się. I to mogli wziąć, ale nie wzięli. Dlatego to jest ten apel dzisiejszej Ewangelii jest o mądre serce, które z tym, co go otacza, pozwala zaobserwować i przyjąć rzeczy, które są mądre, rzeczy, które pozwalają na ten wzrost i rozwój, a nie pozostawać tylko na powierzchni i rozpraszać się na rzeczy, które wcale mogły nie oznaczać tego, na czym się zatrzymaliśmy.